Cześć, siemanko, witam was wszystkich w nowym odcinku na moim kanale. I dzisiaj mam wam do zaprezentowania bitwę na czołgu czechosłowackim Medzie na Skodzie T27 w wykonaniu gracza Weapons Mind klanu Wing na mapie Prochorówka w trybie bitwa spotkaniowa. <clears throat> I zobaczmy, czy ten czołg daje radę w obecnych realiach gry. Zaczynamy bitwę. Rozstaw amunicji u kolegi to 30 pocisków przeciwpancernych, 24 pełnokalibrowych i mamy tutaj penetrację na zwykłym pocisku 202 i na goldowym 242 i mamy bardzo fajne, przyjemne, w miarę szybkie pociski. Mamy 1220 metrów na sekundę prędkość pocisku. Losowanie na siódemki z dwoma artyleriami. I zobaczmy, co tu kolega będzie w stanie zdziałać. Skoda T27 jest obecnie dostępna w sklepie premium do kupienia. Jest to oczywiście magazynek, jak większość czołgów z tej linii. Czołgów średnich oczywiście. I co można powiedzieć w sumie o tym magazynku? No jest to bardzo przeciętny magazynek, bo mamy tutaj uszkodzenia tylko 240 razy 3 dodaje nam 720 uszkodzeń z magazynka.
Ale cechą taką charakterystyczną dla tych magazynków to jest czas przeładowania między pociskami. Z tego, co się nie mylę, to w tej Skodzie mamy niecałe 2 sekundy między pociskami, <clears throat> czyli jest bardzo przyjemnie. I ogólnie czas ładowania samego klipa jest bardzo przyjemny. <clears throat> Oczywiście tutaj pancerza za dużo nie mamy. Czasami te kąty na wieży, to popatrzmy, ta wieża jest taka obła. Te kąty czasami lubią coś zrykoszetować, ale to się rzadko zdarza. I kolega zdecydował się walczyć tutaj na środku. No przy dwóch artyleriach jest to bardzo takie czasami zdradliwe. Ja sam nieraz na tej mapie, jak gram z artyleriami, to no po prostu arciarze nie dają mi żyć wtedy. Ale jak na razie kolega tutaj nie strzelają. Na razie gramy bardzo zachowawczo. Oj, zostaliśmy wyspotowani prawdopodobnie przez tego lighta. Gdzieś tutaj się kręci w pobliżu pewnie. No tutaj powinien kolega na samym początku strzelać w stronę Hilla. Powinien sobie ten budynek zniszczyć, by mieć lepszy przestrzał właśnie, bo właśnie widzieliście, że pierwszy pocisk zamiast polecieć w to Progetto, poleciał w budynek. Mamy przed sobą Tygrysa. No, Tygrys akurat, jeśli chodzi o takie losowanie, no to nie jest zbyt dobrym pojazdem. I czy Skoda T27 jest obecnie dobrym pojazdem? Według mnie to jest bardzo przeciętny pojazd. Sytuacje wiadomo, w których sobie radzi wyśmienicie. Bardzo fajnie sobie radzi. Ale są też sytuacje, gdzie no naprawdę pojazd nie domaga w 100%. Zresztą tak jak VP, dziesiątka strefkowa, no ten magazynek czasami potrafi bardzo roznieść przeciwnika, a czasami to my zostajemy rozniesieni przez przeciwnika.
Minęło już prawie 5 minut bitwy. Kolega zrobił dopiero 1430 uszkodzeń. No i tam był chyba jeden czy dwa strzały na ślepo oddane. Jeden na pewno w tego Super Hellcata i jeden bodajże w Progetto. No i zobaczmy, jak sytuacja na razie wygląda. No obecnie na razie jest słabo, słabo, bo nie mamy praktycznie w ogóle sił w lesie. Mamy w jakiś sposób obstawiony hill, ale te siły wyglądają bardzo słabo. Mamy STA2, ładnie udaje się go trafić z gąsienicą. Ładnie trafiamy go całym magazynkiem i przekraczamy już 2100 uszkodzeń, ale niestety ST2 została na ogryzku, co jest bardzo złą wiadomością. Drugą złą wiadomością jest to, że prawdopodobnie Tygrys 1 wjechał na bazę i kapuje nam bazę. Mamy RHM-a. No jest to bardzo ładny cel, ale jest jednak daleko. No i tutaj niestety poszło w gąsienicę. <clears throat> I teraz pewnie będziemy próbować coś z tym Progetto i pewnie będziemy chcieli zablokować przejęcie bazy. <clears throat> Obstawiam, że raczej ten tygrys jest na bazie, chyba że jakiś inny czołg. Widzimy, że już las całkowicie został zniszczony, bo grasuje w tamtych rejonach Els Even. Pamiętajmy, że Light na tej mapie po prostu wymiata rządzi. <clears throat> Udaje nam się zatrzymać kapowanie bazy. I teraz pytanie. Jednak nie Tygrys przejmował bazę, jednak to jest inny czołg. <clears throat> Tygrys jest pod healem. Teraz pytanie właśnie, jaki czołg mamy na bazie? Mamy Elca Ivena, który się do nas zbliża. <clears throat> Mamy Su 152. Na szczęście się na nas nie patrzy i ładnie udaje nam się w cały magazynek oddać w niego. <clears throat> Ładnie Pantera włoska wykańcza Su. I pytanie, co możemy dalej tu zrobić? Najlepiej by było na samym początku sobie wyczyścić tą tutaj flankę, czyli zniszczyć tego tygrysa i Progetto. Mamy RHM-a, mamy go idealnie na magazynek i czy uda się trafić koledze? Tak ładnie udaje się trafić koledze. Niszczymy RHM-a i mamy pierwsze zniszczenie i 4183 uszkodzenia i 1000 uszkodzeń po asyście. I mamy... <clears throat> Tracimy niestety artę i zostajemy sami z Panterą na aż 7 przeciwników. Ładnie udaje nam się dwa pociski oddać. Szkoda, że ten trzeci nie wszedł. Ładnie wykańcza Su 100 M1. Ale widzimy, że Pantera jest bombardowana przez artylerię. <clears throat> Jak na razie nieskutecznie. Pantera ma problemy, bo dojeżdża do niej Progetto. Ale Pantera ładnie trafia do Progetto. I ładnie wykańcza. Ale sama niestety zostaje na ogryzku. I myślę, że w tej sytuacji kapowanie bazy, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Powinniśmy chyba zająć jakąś bardzo dogodną pozycję i przyczaić się na przeciwnika. Pamiętajmy właśnie, że przeciwnicy mają jeszcze lighta, który właśnie teraz wjechał na killa i wykańcza nam Panterę i zostajemy sami na 5 przeciwników. Zobaczmy, czy koledze uda się tą bitwę wygrać. Teraz niestety zostajemy postawieni na gąsienicy przez tego lighta i niestety arta trafia nas za 415. Tak jak mówiłem, w tym czołgu nie mamy pancerza. Nie możemy liczyć bardzo na pancerz. I takie pociski właśnie od artylerii no, wbijają się bardzo mocno w nasz czołg. <clears throat> Teraz pytanie, co ten light robi? Wydaje mi się, że on już stąd uciekł. Ja na jego miejscu bym już dawno stąd uciekł i próbował bardziej grać na dystans. I chyba tak zrobił. On niestety nie, jest w krzaczku. Niestety nas trafia.
Ma jeszcze chyba jeden pocisk, chyba że włączył przeładowanie. Niestety miał jeszcze ten jeden pocisk. Trafił nas, zostawia nas na ogryzku, zostawia nam 21 HP. Ale nam na szczęście udaje się go wykończyć. Artyleria znowu nie trafia. I teraz mamy prawie bitwę, ale niestety mamy Super Hellcata na plecach. Kolega szybko się zorientował. Ładne wykończenie Super Hellcata. Mamy już prawie 5000 widocznych uszkodzeń, 3 zniszczenia. I zostało nam jeszcze 3 przeciwników, w tym A44, które nie było jeszcze wyspotowane w tej bitwie. Więc pytanie, gdzie on może być? <clears throat> Czy będzie to może znowu jakiś Awkowicz? Ciekawe. Zobaczymy, co tu czas przyniesie. Zostało nam w sumie go niewiele, bo zostało nam 2 minuty 40 sekund do końca bitwy. Więc musimy, chcąc to wygrać, zaryzykować w jakiś sposób. Ale jeśli chodzi o artylerię, mamy tą przewagę, że my artylerię pierwsze wyspotujemy, tylko właśnie nie wiadomo, co to A44 robi. Teraz udaje nam się ładnie obydwie arty wyspotować. Niestety pierwszym pociskiem nie trafiamy, drugim się już nie mylimy i trzeci ładnie wykańcza pierwszą artylerię FVA 207. A tego A44 nadal nie widać. Zostaje nam 2 minuty do końca bitwy. Ładna, znowu kolejna wyrównana bitwa, długa bardzo bitwa. Teraz właśnie pytanie, co to A43, A44, przepraszam, robi. Jest A44 i jest chyba AFK. My niestety pierwszym pociskiem nie trafiamy. No i teraz właśnie priorytetem do zniszczenia jest artyleria. Celuje w nas, celuje i niestety nie trafia. Nie przycelowała dokładnie. My ją mamy na 2 strzały. Ładnie udaje nam się ją wykończyć.
No, wydaje mi się, że kolega powinien teraz włączyć przeładowanie, aby mieć 44 na cały klip, jednak kolega nie włączył, strzela ostatnim pociskiem z magazynku i ładujemy. Ale na szczęście to długo nie trwa, ponieważ magazynek w tej Skodzie się bardzo szybciutko ładuje. I kończymy przeładowanie i mamy raz, dwa i ładnie kończymy tą bitwę, wygrywając z wynikiem widocznym 6788 uszkodzeń, 1000 po asyście, 220 zablokowane, 6 pojazdów wyspotowanych, 6 zniszczeń, czyli zabezpieczamy sobie specjalistę. Niestety wyników końcowych Wam nie pokażę, ponieważ jest to bitwa jeszcze sprzed tej mikroaktualizacji, która naprawiała błędy w powtórkach, wyświetlaniu powtórek, ale z tego, co tam kolega pisał na powtórce, jest 7200 zrobione, czyli jakieś strzały na ślepo, prawdopodobnie w tego Super Hellcata i w Progetto weszły. Także mamy tutaj rewelacyjny wynik. Ładna bitewka, bardzo fajna. Dajcie znać w komentarzach, czy wy posiadacie w garażu tą Skodę i czy lubicie nią od czasu do czasu sobie zagrać. Ja powiem szczerze, że lubię sobie od czasu do czasu ten magazynek wyciągnąć z garażu i zagrać nim parę bitewek, ale nie jest to mój oczywiście ulubiony czołg. A jeśli lubicie czołgi z magazynkiem, no to oczywiście macie teraz okazję kupić go w sklepie premium. Czy ja go mogę polecić? I tak, i nie. Decyzję zostawiam już w sumie wam do wyboru. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko, cześć.